Znajdujemy się w konsulacie R P w Kolonii. Promujemy region świętokrzyski wśród osób, które biorą udział w koncercie muzyki klasycznej w tym konsulacie.
Znam tylko Kielce, ponieważ tam moja ciocia mieszka, ale, ale, ale tak cały region jest dla mnie raczej nieznany. Także chętnie, chętnie zobaczę. Uważam, że to jest dobry pomysł. Nie tylko regionu świętokrzyskiego, wydaje mi się, że każdy region może się zapromować przez sport.
Bardzo jest ładny materiał, bardzo ładnie. Proszę pana, jest piękny. Papier jest piękny, pięknie wykonany, pięknie zrobiony i to też z tego słyniecie, muszę powiedzieć.
Struktura państwa w Niemczech już sprzyja takiej utożsamianiu się z regionem, czy utożsamianiu się z, z miastem i ten patriotyzm lokalny jest bardzo wypracowany. No i powiązany bardzo silnie z, ze strukturami sportowymi, czyli zamiłowanie do, do klubu to jest równoznaczne z zamiłowaniem do regionu.
This is Bogdan Wenta.
Zapraszamy do regionu świętokrzyskiego.
Tak.
Mam nadzieję, że Państwo będziecie mieli okazję przyjechać do nas na mecz. Tutaj są różne zabytki razem z naszymi zawodnikami, także można sobie zobaczyć.
Aha. Tak. To kilku zawodników znamy też tutaj z Kilonii Bogdan, albo z Niemiec Bogdan Wenta.
Gramy razem.